Branża motoryzacyjna przeżywa swój największy rozkwit w historii. Za nim kryją się też oczywiście bardzo duże zmiany i wyzwania rynkowe związane przede wszystkim z elektromobilnością, a ze zmianami procesów biznesowych i z wymogami dostosowania się do komunikacji elektronicznej. Studia Technologie i Zarządzanie w branży motoryzacyjnej przygotowaliśmy właśnie po to, żeby przygotować specjalistów i wszystkie osoby współpracujące z branżą do tych nowych wyzwań. Kierujemy je do wszystkich tych, którzy funkcjonują już w zespołach sprzedaży w zakładach dealerskich, w serwisach, ale też w firmach współpracujących. To są agencje marketingowe, domy mediowe, czy też firmy konsultingowe. Program został przygotowany przez ekspertów i specjalistów branży motoryzacyjnej. Studia integrują kwestie zarządzania, marketingu i perspektywy klienta, co daje przewagę w pracy projektowej i strategicznej. Specjaliści, którzy prowadzą zajęcia, mają doświadczenie w pracy dla takich marek jak BMW, Volkswagen czy Toyota. I nie bez znaczenia pozostaje fakt, że będziecie mieli okazję kontaktu z nimi, ale też z innymi słuchaczami, co być może w przyszłości przyniesie wartościowe kontakty biznesowe. Jeśli już jesteś częścią lub marzysz o rozwinięciu swojej kariery w branży motoryzacyjnej, to dołącz do tego programu już dziś. Zostaniesz profesjonalistą, który zna technologie, które napędzają współczesną motoryzację, który potrafi zarządzać marką, zarządzać zespołem w dynamicznie zmieniającym się środowisku oraz zarządzać zmianami, które definiują współczesną branżę automotive. Będziesz posiadać umiejętności w zakresie super spersonalizowanej komunikacji z klientem oraz otrzymasz narzędzia do zbudowania własnej marki osobistej w organizacji, w której pracujesz bądź rozwiniesz skrzydła po ukończeniu tych studiów. Tę wiedzę i kompetencje będziesz mógł wykorzystać w działach sprzedaży, after sales, w startupach technologicznych czy agencjach marketingowych. Jeśli chcesz rozwinąć swoją karierę i działać świadomie w transformacji technologicznej w branży motoryzacyjnej, to te studia są właśnie dla Ciebie. Dołącz do nas już dziś. Serdecznie zapraszam.